Funkcje A, B, C, D, E oraz F są określone dla każdej liczby rzeczywistej x. Wzory tych funkcji podano poniżej i mamy do każdej odpowiedzi wzór. Uzupełnij zdanie. Wybierz dwie właściwe odpowiedzi spośród oznaczonych literami od A do F i wpisz te litery w wykropkowanych miejscach. Przedział od minus nieskończoności do dwa i w dwójce domknięty jest zbiorem wartości funkcji i tu mamy miejsca na zapisy dwóch odpowiedzi. Wszystkie te odpowiedzi od A do F są wzorami funkcji kwadratowej. Jeżeli funkcja kwadratowa ma mieć zbiór wartości od minus nieskończoności do dwa, to rysunek poglądowy może być mniej więcej taki. Od minus nieskończoności do dwa, jeżeli to jest dwójka, to znaczy, że ta parabola musi stykać się z tą prostą. To może być taka, to może być taka. W każdym bądź razie. Po pierwsze, współczynnik A musi być ujemny, a po drugie, wierzchołek musi mieć drugą współrzędną dwa. To po kolei. Najpierw może zobaczmy, czy da radę odrzucić te wzory ze względu na współczynnik A. Tutaj współczynnik A, jeżeli przypomnimy sobie postacie, które występują w funkcji kwadratowej, to jest tak, albo y równa się ax kwadrat plus bx i plus c i takie postacie mamy E i F, ale też może być a w nawiasie x odjąć p i do kwadratu dodać q. Ewentualnie, jeżeli delta jest dodatnia, a tutaj na pewno byłaby, to postać byłaby a w nawiasie x odjąć x jeden razy x odjąć x dwa. No i po kolei zobaczmy. Odpowiedź A pasuje do postaci kanonicznej, więc współczynnik A jest ujemny, dokładnie wynosi minus jeden, czyli może być, bo A ma być ujemny. Odpowiedź B pasuje do pierwszej postaci, ale tutaj A wynosi jeden, wielkość dodatnia. Ta odpowiedź odpada ze względu na ułożenie ramion.
Odpowiedź C pasuje nam do tej postaci. Współczynnik A jest ujemny, można przyjąć. Odpowiedź D pasowałaby też do tej postaci kanonicznej. Współczynnik A jest dodatni jeden. To odpada. Odpowiedź E. Postać ogólna, A jest równe dwa, wielkość dodatnia, odpada. Odpowiedź F. A jest według tego ujemne, pasuje, przyjmujemy. Pierwsza analiza, ułożenie ramion, odrzuciła nam trzy odpowiedzi. Zostały trzy, A, C i F. A prawidłowe są dwie, więc jeżeli chociaż jedną odrzucimy, to zostaną te, które powinny. I teraz zobaczmy na drugą część. Jeżeli chodzi o ułożenie ramion, to mamy, natomiast zwróciłbym uwagę na to. Ta postać dałaby nam, patrząc na to, jeżeli wierzchołek ma współrzędne P i Q, dałaby wierzchołek w punkcie dwa i zero. dwa i zero. Czyli druga współrzędna wynosi zero, a my widzimy, że druga współrzędna musi wynosić dwa. Wniosek, odpowiedź C ze względu na współczynnik Q odpada. Zatem pozostają dwie odpowiedzi. Odpowiedź A i odpowiedź F. Możemy ewentualnie sprawdzić, czy faktycznie te dwie odpowiedzi pasują. Po pierwsze, patrząc się na postać kanoniczną, wierzchołek tutaj ma współrzędne. Tu jest trzy i druga współrzędna dwa. No to gdzieś powiedzmy byłoby trzy i dwa, tak jak mniej więcej pasuje. A tutaj sprawdźmy. A wynosi minus dwa, B wynosi cztery, C wynosi zero i możemy wyznaczyć P i Q. P to jest minus B przez dwa a. Minus B to jest minus cztery przez dwa a, czyli dwa razy minus dwa.
Minus cztery przez minus cztery, wynik jeden. Czyli P już mamy. Ale to P tak nie jest istotne, co Q. Wielkość Q musi być równa dwa. Ale jak obliczymy Q? Albo doprowadzimy do postaci kanonicznej, że Q to jest minus delta przez cztery a. Ale też możemy skorzystać z tego, że Q to jest F od P. To jest wartość dla argumentu P. Bo jak tu jest P, to tu musi być odpowiadająca wartość Q. Więc skoro mamy już P, to byłoby to F od jeden. No to wstawmy do tego wzoru w miejsce x jedynkę. Jeżeli wyjdzie dwa, to znaczy, że potwierdzimy, że Q wynosi dwa i tam leży wierzchołek. Minus dwa razy jeden kwadrat, dodać cztery razy jeden i co otrzymamy? Jedynka do kwadratu to jest jeden i razy minus dwa, minus dwa. cztery razy jeden, cztery. Dodać cztery. dwa. Q wynosi dwa, co nam potwierdziło to, że wierzchołek musi być na tej linii, ramiona skierowane w dół, czyli faktycznie zbiorem wartości jest od minus nieskończoności do dwa. Mamy dwie prawidłowe odpowiedzi.